Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale ScratchSPWZ. Dziś nie będzie odcinka o C plus plus, zresztą trochę ten kurs wstrzymałem. No tak wyszło, że trochę mnie choroba dopadła, więc musiałem zrobić stopa, a dziś chciałem Wam pokazać coś innego, coś może dla szerszego grona odbiorców. Ciekawy program do nauki programowania o nazwie PixBlocks. Jest to aplikacja opracowana przez Polaków w Poznaniu na Uniwersytecie Poznańskim. No i jest to aplikacja, jak tutaj może widać u góry, oparta o język Python, tak? Ale nie jest to taki stricte program do tworzenia w Pythonie, ponieważ jest to program, który no jest takim kursem, można powiedzieć, kursem, który mogą rozpocząć nawet dzieci bardzo małe. No ja próbowałem z moją sześcioletnią córką i w pierwszych lekcjach całkiem dobrze dawała sobie radę, ale ma on moduł właśnie programowania wizualnego, takiego trochę podobnego do Scratcha, zaraz Wam to pokażę, ale ma również, słuchajcie, moduł programowania tekstowego. Tutaj nie wiem, czy będzie gdzieś dalej pokazane, ale za chwilę Wam to pokażę, czyli właśnie przy wykorzystaniu Pythona, najpierw w takim trybie uproszczonym, a potem już w takim typowym Pythonowym trybie. Istnieje również aplikacja na komórki. No jak widzicie, nawet gry można sobie tworzyć w tej aplikacji. Bardzo ciekawa rzecz. No i żeby, słuchajcie, żeby tutaj podziałać z tym programem, trzeba go pobrać, tak? Mamy tutaj wersję mobilną Lite, to na komórki, ale na komputer wybieramy jedną z trzech wersji. Tak naprawdę istnieje tylko wersja pod Windows, natomiast tutaj jest powiedziane, jak ewentualnie zainstalować ten program na Macach i ewentualnie Linuxie, ale to tam się trzeba mocno nakombinować. Zakładam, że większość z Was ma Windowsa, więc po prostu ściąga wersję pod Windows, odpala i możemy zacząć działać. Instalacja jest bardzo prosta, więc tu nie ma bardzo co pokazywać, nie będę pokazywał. Natomiast zaraz pokażę Wam już gotową, zainstalowaną aplikację. Dobra, czyli po zainstalowaniu aplikacja wygląda mniej więcej tak. I teraz, żeby zacząć działać w aplikacji PixBlocks, to albo trzeba sobie utworzyć konto i to jest najlepsza opcja, ponieważ wtedy w chmurze są zapisywane nasze postępy, możemy się zapisywać do klas, o ile takie będą, a myślę, że będą. Być może zorganizujemy jakiś konkurs w oparciu o PixBlocks, ale na początek możemy sobie zacząć z tak zwaną wersją offline, czyli nie musimy nic robić, tylko po prostu tworzymy sobie jakieś tam konto. Ja może zmienię konto na jakieś inne, ponieważ tam bym mógł mieć jakieś zadania już zrobione, więc sobie wpiszę Tomek, nauka offline, a więc bez łączenia się z internetem, bez tworzenia konta, tak też można zacząć i tak sobie zaczniemy. Rozpocznij.
Dobra, no i teraz widzimy naszego Tomka, który siedzi sobie w pokoju z komputerem. Tutaj taka ciekawostka. Wraz ze zdobywaniem postępów w tej grze będziemy zbierać punkty. W tej chwili tutaj u góry widać, że, że tych punktów mam zero, tak? Ale jak ich trochę zbiorę, to mogę sobie różne bajery kupować do tego pokoju. Na przykład, nie wiem, samochodzik na dywan, tak? Zegar na ścianę. Różne rzeczy można kupować i nasz pokój upiększać, co robi, no, taką, taką przygodę nam, można powiedzieć, tworzy. No i tutaj popatrzcie się, mamy kurs składający się aż w zasadzie siedemnaście różnych kursów, tak? Zaczynamy od programowania obrazkowego, programowanie kolorami, następnie programowanie w Pythonie w trybie uproszczonym i Python już taki zwykły, czyli taki trochę podobny do tego, który pokazywałem w klasie ósmej, kilka odcinków na ten temat jest u mnie na kanale. No ale dobra, ale dzieci młodsze spokojnie mogą rozpocząć sobie od kursu pierwszego, więc klikam sobie kurs pierwszy i tutaj mam siedem lekcji, no to zacznijmy od kursu pierwszego. Lekcja pierwsza, rysowanie. No i dobra, ponieważ tak jak powiedziałem, ten program jest w pewien sposób kursem, tak? Więc tu najpierw wszystko jest tłumaczone, pokazywane, a potem dopiero rozwiązujemy zadania. No i na razie do dyspozycji mamy jakby w pierwszym przykładzie trzy klocki. Pierwszy klocek rysuje nam kaktusa, drugi przesuwa nas w prawo i jest jeszcze takie coś jak szczyt kaktusa, czyli obrazek po prostu wykorzystywany. No i możemy sobie zobaczyć, jak ten przykład działa. Tutaj mamy ułożony program. Rysuj kaktusa, posuń się w prawo, rysuj kaktusa, posuń się w prawo. Czyli jak widzicie, mają powstać tak naprawdę cztery kaktusy. Zresztą tu wielkiej opcji nie ma. Cała ta nasza dostępna plansza musi zostać zapełniona kaktusami. No więc odpalamy nasz program i widzimy w przykładzie, tutaj też widzimy, jak się posuwa nasz rabbit, tak, królik i jak narysował kaktusy. No to i to jest przykład pierwszy, no więc oglądamy sobie przykład drugi. No i mamy tutaj, o właśnie wyłączyłem, ale można tutaj łatwo do tego wrócić. Jeśli chcesz, żeby królik narysował kaktus, użyj bloczka z instrukcją rysowania. Tak, no czyli po prostu tu jest pokazane, jak to się dzieje. Tam był taki przykład pierwszego programu, to jest tu jak to się dzieje. Wystarczy to przeciągnąć bardzo podobnie jak w Scratchu. No i okej, dobra, czyli dwa przykłady za nami. Możemy zacząć z zadaniem. Narysuj kaktus. Aby dodać instrukcję, przeciągnij bloczek z panelu po lewej stronie do panelu po prawej. Aby usunąć instrukcję, przeciągnij bloczek z panelu po prawej do lewej. Czyli dokładnie tak samo jak w Scratchu. Tutaj układamy nasz program, ewentualnie tu możemy wyrzucić, jeżeli coś nam nie wyszło. No dobra, na razie mamy namalować tylko jeden kaktus. Pierwsze zadanie jest dość proste, więc ułożyłem program i pyk, odpalam, narysowałem kaktus i dostałem pierwszy punkt. Jak widzicie tu u góry mam jedną gwiazdkę, czyli pierwszy punkt dla mnie. No i idę do następnego przykładu.
I tu jest powiedziane, że jeżeli chcemy, żeby najpierw nasz królik się przesunął, a potem coś narysował, no to należy użyć najpierw klocka przesuwania, a potem rysowania. Sprawdzamy przykład. Dobra, no i teraz zadania dla nas zacznie się robić trudniej, czyli posadź kaktusy obok siebie. No to proste. Kaktus, przesuń, kaktus, przesuń, kaktus, przesuń, kaktus. Tak? To jest nasz program. Odpalamy. Cyk, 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 cyk. O, jeszcze za mało kaktusów, czyli będziemy jeszcze rysować. Czekajcie. Czyli jeszcze raz przesuń i jeszcze jeden kaktus. Tutaj mamy prędkość działania programu, no albo w ogóle możemy tutaj zrobić to w ten sposób, tak, czyli nie, wtedy nie sprawdzamy krok po kroku, bo tutaj mm, tu nam pokazuje niejako krok po kroku, jak to robi, tak? Tu możemy to przyspieszyć, jeżeli chcemy szybciej. Dobra, dwa punkty dla nas. To było proste, tak? No zobaczcie się, ale robi się trudniej. Narysuj kaktusy w zaznaczonych punktach, czyli musimy teraz nie rysować wszędzie, gdzie popadnie, tylko w zaznaczonych punktach. No to najpierw stoimy tutaj, rysujemy kaktusa, potem sobie liczymy raz, dwa, trzy i na czwartym polu, więc musimy się przesunąć raz, dwa, trzy, cztery, kaktus, raz, dwa, raz, aha, ale nie w prawo oczywiście, tylko w górę, nie? Raz, dwa, kaktus. Odpalamy, cyk, cyk. No i dobra. I kolejny punkt dla nas. Następny przykład. Możesz rysować też inne przedmioty, tak, zmieniając po prostu obrazki. No i tutaj widzimy przykład: kaktus, jakaś moneta, chorągiewka, klucz i X. Dobra, no i zadanie dla nas. Narysuj trampolinę. No i słuchajcie, czyli już się zaczyna pewnego rodzaju zabawa. Przesuwamy się tu, następnie przesuwamy się jeszcze raz. Tak. Następnie bierzemy klocek rysowania, tylko zamiast kaktusa rysujemy trampolinę. No i teraz opcje są różne, tak? No bo moja córka na przykład jak to robiła, no to chciała iść tutaj, tutaj, tutaj i tutaj, ale prostszym rozwiązaniem wydaje się pójść do góry i potem w prawo. No to robimy tak, do góry, w prawo, rysujemy, pyk, przesuwamy się jeszcze raz w prawo i rysujemy drugą część tego podestu. Cyk. O. To jak widzicie, użyliśmy tylko osiem z jedenastu klocków jakby, tak? To znaczy, że chyba zrobiliśmy to bardziej optymalnie <laughs> niż teoretycznie można było to zrobić, czyli można było użyć więcej klocków, tak? No może jeszcze z jeden przykład z tych bardzo prostych. O kurczę, wypełnij basen lawą, tak? Wypełnij basen lawą. Czekajcie, czyli co? Muszę...
Aha, tak to ma mniej więcej wyglądać. Tak sobie klikniemy w gwiazdkę, to widzimy, jaki efekt ma powstać. Dobra. No to, to oczywiście musimy się przesunąć. Raz, dwa, trzy. No tu na razie musimy te komendy niestety robić, e, robić w taki dość prosty sposób, no bo niektórzy z Was mogliby już zauważyć, że przecież jak robimy trzy kroki, to przydałaby się pętla. No jasne, żeby się przydała, no ale to jest kurs początkujący, słuchajcie, dla najmłodszych dzieci, więc tutaj na razie rozpoczynamy od takich no, podstaw, maksymalnych podstaw. No oczywiście możemy program testować, tak? Czyli nie jest powiedziane, że musimy go odpalić dopiero na samym końcu. Możemy testować i sprawdzać, czy wszystko dobrze działa. No to dobra, to teraz przesuwamy się dwa razy w prawo, zatrzymujemy, przesuwamy się raz, dwa, następnie przesuwamy się jeden w dół, tak? No i rysujemy sobie cyk, przesuwamy się w prawo, rysujemy cyk, przesuwamy się w prawo i rysujemy cyk. No ten program już jest, powiem Wam, taki dość długi. O, przesadziliśmy. Tu jest tylko dwa. No właśnie, czekajcie, czyli przesadziłem, wyrzucamy te klocki, nam nie są potrzebne, czyli stąd już pójdę w dół. Na dole namaluję wodę. Pójdę teraz z kolei w lewo. Namaluję kolejną wodę. Tak, możemy sobie sprawdzić. O, i zrobione. Słuchajcie. No dobra, ale to jest kurs, lekcja pierwsza. Doszliśmy do piątego zadania, uzbieraliśmy pięć punktów, no ale możemy iść od razu dalej, albo do jakiejś mm, dalszej lekcji w tym kursie, albo do innego kursu, albo może dlaczego, dla czegoś dla dzieci starszych, więc na początek spróbujemy sobie uproszczony Python. Na czym polega uproszczony Python? Słuchajcie, uproszczony Python to już jest rysowanie, czy tam różne rzeczy robione przy pomocy, przy pomocy pisania komend, tylko takich komend trochę uproszczonych, tak? Czyli takich komend, które są odpowiednikiem tych rysunków. No i tutaj mamy w przykładzie powiedziane, że żeby coś tam narysować, możemy użyć klocka, tak? Ale równie dobrze możemy to użyć, możemy to samo zrobić przy pomocy komend, tak? Czyli tak naprawdę pewnie pod tym klockiem, który tam był ułożony, siedzi dokładnie taka komenda. No i co my mamy w tej komendzie? Czyli najpierw mamy rabbit, czyli odniesienie do naszej postaci, potem mamy ustawienie jakby parametru kolor i ten parametr kolor ustawiamy na colors blue, czyli z palety kolorów wybieramy niebieski. Tak? <clears throat> No i na przykład tutaj widzimy, jak się możemy poruszać. Rabbit go right, rabbit go right, rabbit go right i color blue, czyli nasz rabbit poruszy się, porusza się na koniec naszej planszy. No i dobra, no i skoro już to wszystko wiemy, możemy przystąpić do pierwszego zadania. Naszym zadaniem jest zmień kolor rogów planszy, tylko na jaki? Na niebieski. Dobra. No to dobra, to w takim razie robimy tak. Piszemy, słuchajcie, rabbit, kropka. Tutaj nam się pojawia podpowiedź, wybierzemy sobie opcję kolor, równa się colors i weźmiemy sobie, gdzie ten blue? Blue. Dobra, czyli teraz po włączeniu naszego programu, w miejscu, w którym stoimy, narysowaliśmy. OK. No to teraz się musimy przesunąć raz, dwa, trzy, cztery, czyli piszemy sobie w nowej linijce rabbit go right, tak? R I G H T. Tutaj mamy zresztą podpowiedzi, tak? Więc tu jest, no, mamy dość dużą pomoc, jeśli chodzi o ten, więc nie musi, nie mamy tutaj wszystkich możliwych komend, tylko mamy konkretne, które powinniśmy używać w tym programie. Musimy się przesunąć, jak sobie obliczyliśmy, raz, dwa, trzy, cztery. No więc, żeby było szybciej, kontrol C, dwa, trzy, cztery. Następnie kolor blue. O, czekajcie, bo teraz to przesadziłem. kontrol C, kolor blue. Następnie będziemy szli raz, dwa, trzy, cztery w górę, czyli rabbit go up cztery razy, tak, dwa, trzy, cztery. Następnie kolor, czekajcie, kolor niebieski, a kontrol C, kontrol V i następnie e, rabbit kropka go left, tak, i dwa, trzy, cztery, kolor niebieski, cyk. No i sprawdzamy, czy to tak się zachowa, jakbyśmy chcieli. No i ok. I kolejny punkt dla nas. No i tych zadań znowu mamy tu bardzo dużo, jeśli chodzi o kurs programowania tego w Pythonie uproszczonym. Natomiast gdy już opanujemy to wszystko, no to możemy przejść do takiego prawdziwego Pythona, tak? Czyli zacząć sobie od na przykład podstaw składni i to już będzie taki typowy Python, którego może, możecie znać, jeżeli chodzicie do klasy ósmej, jeżeli nie, to kiedyś na pewno poznacie. No i mamy na początek ten pierwszy nasz program, print hello world, który wyświetla nam napis hello world. Możemy sobie odpalić ten program.
Tak, i tutaj widzimy, że na wyjściu, tak, czyli no w Pythonie to by było na konsoli, tak, zostały wyświetlone no, takie słowa, jakie mieliśmy właśnie tutaj w instrukcji czy funkcji, można powiedzieć, print w Pythonie. No i mamy pierwsze zadanie. Hello computer mamy napisać przy użyciu funkcji print, print i piszemy hello computer, tak. Print wyświetla coś na ekranie. W naszym przypadku za konsolę robi tutaj pole output, czyli wyjście. Odpalamy. No i dobra, i słuchajcie, no i w ten sposób możemy uczyć się już takiego e, prawdziwego mm, Pythona poprzez przykłady, zadanie po zadaniu. Bardzo ciekawa rzecz. Co więcej, jeżeli zarejestrujemy sobie konto, albo jeżeli nauczyciel zbuduje nam konta uczniów, to możemy stać się częścią klasy i w tej klasie możemy wykonywać różnego rodzaju zadania, robić sobie sprawdziany. No i właśnie się tak zastanawiam, czy nie zorganizować jakiegoś konkursu z programowania przy użyciu właśnie aplikacji PixBlocks. Być może coś takiego zorganizujemy. A na dzień dzisiejszy zachęcam Was do tego, żeby sobie poćwiczyć, pobawić się. Uczniowie młodsi powinni sobie zacząć od początku samego, natomiast uczniowie starsi, no oczywiście nic im się nie stanie, jak, sobie, jak się pobawią najpierw programowaniem obrazkowym, natomiast no, mogą już wystartować nawet od uproszczonego Pythona i powoli uczyć się zasad działania takiego programowania tekstowego. Dobra, słuchajcie, na dziś to tyle. Pewnie niedługo powrócę do kursu C plus plus, no, do którego też Was zachęcam. Dziękuję i zapraszam na kolejne odcinki.